Witam strzelczyki. Ła! No, z takim przytupem widzę. Muszę się tu ułożyć. Kochani moi, czytanie na to, co zostawić, co wpuszczamy do naszego życia w nowym roku, czyli taki troszeczkę rachunek sumienia, można powiedzieć. I przyjrzenie się temu, co tam jeszcze jest do załatwienia, żeby mogło zaistnieć coś fajniejszego w przyszłości. I tak to tutaj mam nadzieję, że zrozumiecie, bo chodzi o to, że żeby coś przyszło nowego, trzeba się pozbyć starego i nie ma innej opcji, kochani. Ja karty mam już przygotowane, oczyszczone, więc lecimy z tematem. Gdybyście potrzebowali czytanka prywatnego, to w opisie filmu macie link, macie maila do mnie. Są jeszcze miejsca, więc można się odezwać. No i dobra. To tak z takich ogłoszeń parafialnych. Teraz lecimy. Lecimy z tematem. Co strzelczyki powinny zostawić za sobą, z czym się uporać, co załatwić, co zobaczyć, co dojrzeć i co Wam przeszkadza, żeby wpuścić to nowe. Zobaczmy, co u strzelczyków. Co jeszcze? A co strzelczyki? Na co strzelczyki mają szansę w nowym roku? Co może fajnego przyjść? Co może się odblokować? Jakie szanse, jakie okazje, jakie możliwości? Co tutaj dla strzelczyków w nowym roku? Okej. No i fajnie. No i bajeczka i to mi się podoba. I zobaczmy radę dla nowy rok. Dla strzelców. Jaka rada dla Was? Zobaczmy. Jaka rada dla strzelców na nowy rok? Wizja. No, będziecie mieli tu wizję, widzę. I to całkiem, całkiem niezłą. Znajdź klarowność co do tego, czego chcesz w swoim życiu, czego potrzebujesz, co chcesz osiągnąć, tak? Miej tą wizję, zróbcie sobie może mapę marzeń. To też może Wam pomóc w zdobyciu tych celów, bo one w przyszłym roku mogą zaistnieć jak najbardziej. I mamy Lilith. Odzyskaj swoją moc.
Może ktoś wam tą moc zabrał w ostatnim czasie. Może sami sobie ją odbieracie. To jest też bardzo prawdopodobne, kochani. Bardzo często. Znaczy bardzo często. Ja uważam, że jeśli chodzi o nasze życie, jeżeli ktoś ciągle będzie szukał winnych na zewnątrz, to nigdy nie znajdzie przyczyny swojego nieszczęścia. Trzeba patrzeć do siebie i nie chodzi o to, żeby siebie obwiniać za to, że coś tam nie wyszło, coś tam idzie nie tak jak trzeba, tylko żeby mieć taką refleksję, dlaczego ja pewne osoby wpuszczam do swojego życia, dlaczego nie pozwalam sobie na pewne zmiany w swoim życiu i tak dalej, i tak dalej. Co się takiego we mnie dzieje, że moje życie wygląda tak, jak wygląda, bo to chodzi o nas, no my mamy zawsze wybór, nikt nas na siłę nigdzie nie pcha, tylko że lęk i strach i chęć kontrolowania pewnych rzeczy w naszym życiu powoduje to, że nie otwieramy się często na nowe, zostajemy w starym, a potem płaczemy, że jest nam źle i niedobrze. No i to jest cała filozofia. Okej, musicie zostawić w przeszłości jakieś zawieszenie. Niektóre strzelczyki są zawieszone, a tutaj macie gwiazdę. Może musicie, może czekacie na spełnienie jakichś marzeń i to może dotyczyć też jakiejś przeszłości, bo tutaj mamy ósemkę kielichów. To by mi się tak pokazywało, jakbyście, jeżeli chodzi na przykład o relacje, że jest ktoś, kto już był w waszym życiu lub pojawił się w waszym życiu, kogo upatrujecie jako taką gwiazdkę z nieba i nadzieję na lepsze jutro. Dlatego się zawieszacie i czekacie na jakieś tutaj ruchy, decyzje. No i może niepotrzebnie, kochani. Może niepotrzebnie. Bo u was jest właśnie potrzeba wizji. I o tym mówi trójka buław. W trójce buław my już wypatrujemy tego, co ma przyjść do naszego życia, tego, co sobie zaplanowaliśmy, to już poczyniliśmy pewne kroki i czekamy teraz na owoce tego. No i wy tak czekacie. <laughs> Wy tak czekacie w zawieszeniu. A może tu potrzebne jest spojrzenie z szerszej perspektywy, z większej perspektywy, pewnego rodzaju oświecenie, zrozumienie, czemu pewne rzeczy dzieją się tak, a nie inaczej, tak? Zobaczmy tego wisielca. O co tu chodzi? No a z pentakli. No czekacie na jakąś okazję. Aż coś przyjdzie, aż coś się objawi, aż przyjdzie jakaś okazja, jakaś oferta, jakaś propozycja, jakiś nowy początek.
Dlaczego gwiazda? Dlaczego gwiazda? No to jest ta gwiazda wasza. Paź buław. A dlaczego ósemka kielichów? Od czego wy nie możecie odejść? A bo się czegoś trzymacie kurczowo, moi mili. Wy się czegoś trzymacie tutaj. I to mocniutko. Oj, mocniutko. No dobra. No to musicie się puścić tego, czego się trzymacie z przeszłości, bo tu ewidentnie karty pokazują, że trzeba zostawić jakąś przeszłość za sobą. To, co wam nie służy, to, co już nie działa w waszym życiu, to, co sprawia, że właśnie wisicie i stoicie w miejscu i nie możecie jakby powziąć tych okazji, tych ofert, tego wszystkiego. Może trzeba przejąć, kochani, przejąć jakby dowodzenie nad swoim życiem. Przestać czekać, aż coś przyjdzie, aż coś się objawi, stanie, zmieni, odmieni. Czekać na jakąś właśnie gwiazdkę z nieba, tylko tu potrzeba działania, wyjścia z zawieszenia i potrzeba działania, tej wizji. Działanie. Ale żeby zacząć działać, to trzeba odejść od jakiejś przeszłości, od jakiej nie wiem. No wy będziecie wiedzieć. Bo tu może się, nie wiem, jakieś kwestie domowe się pokazują, tu praca na kilka etatów może też, może jakaś własna działalność, ale chodzi tu o jakieś poczucie na pewno stabilizacji, bezpieczeństwa, dom, nieruchomości, praca, finanse, to wszystko się tutaj jakby wokół tego na ten moment widzę, pokazuje, tak? Że trzeba wziąć tu odpowiedzialność za te rzeczy, że trzeba się gdzieś ukierunkować, podjąć jakieś konkretne decyzje, działania i wyjść z zawieszenia. Już nie czekać, nie myśleć, nie bujać w obłokach, tylko działać, tylko robić i puścić to, czego wy się tu trzymacie. Czwórka pentakli to jest to takie, ja trzymam to wszystko dla siebie, ja nie wypuszczę. Coś tu mam, coś osiągnąłem, osiągnęłam i długo na to pracowałem, pracowałam i teraz ciężko, no czemu mi tu nie łapiesz ostrości, no może tak. I teraz ciężko mi to puścić, może chodzi o inwestycje w coś, moi mili. Może trzeba w coś zainwestować, w nowy dom, w nowe coś, w nowy biznes. No i boicie się i opieracie się. A może trzeba wziąć swoje oszczędności i wyprowadzić się skądś. Odejść od kogoś i postawić na siebie. I też się tego boicie. No jak to tak? No tyle lat tutaj spędziłem, czy spędziłam przy tym człowieku. Zainwestowałam w to i teraz co? I teraz mam sobie tak po prostu pójść?
O. I trzymacie te monety, a na kolanach macie klucz do rozwiązania swoich problemów tak naprawdę. A wy się skupiacie na tych monetach. A nie skupiacie się na tym, żeby właśnie tym kluczem tu pooperować. Bo może skarb, na którym siedzicie, macie klucz do skarbu, ale siedzicie na tym skarbie i nie dostrzegacie tak jakby. Bo można tą kartę dwojako rozumieć, że właśnie te monety pochodzą z tej skrzyni i wy się tak się uparliście i tak siedzicie i nie dam. Nie dam, nie wpuszczę, nie odpuszczę, nie zostawię. No ale jak nie puścicie, nie zostawicie, nie zrobicie miejsca na to, co nowe. I będziecie tkwić w jakimś impasie, ciągle czekać na gwiazdki z nieba, które prawdopodobnie no nie przyjdą, no bo nie ma miejsca, no bo jak, no gdzie? No. Zawieszenie totalne. Ach, strzelczyki, no kto jak kto, ale wy? <laughs> Ale wy? Słuchajcie, kochani, wy macie szansę na sukces w przyszłym roku. No macie szósteczkę buław, proszę zobaczyć. Sukces! Osiągnięcie swoich celów, awans, uznanie społeczne. Macie szansę się gdzieś wybić, pokazać, zakończyć jakiś stary cykl, otworzyć się na świat. Tu mam dwie karty, które mogą sugerować, że ten sukces musiałby być okupiony być może przeprowadzką, zmianą miejsca, zmianą pracy, ale jest ta szansa, żeby ten sukces odnieść. Tu też chodzi o jakieś sprawy relacyjne, domowe, że tu by trzeba było prawdopodobnie coś zakończyć, coś zostawić i wtedy jest szansa na coś innego, na budowanie swojej lepszej przyszłości, tak? Pokazuje Wam się mag w przyszłym roku, czyli mag, który kreuje, mag, który zdaje sobie sprawę ze swojej mocy, sprawczości, że to on ma tutaj kontrolę nad wszystkim i w zależności jak użyje swoich zasobów, talentów, w taki sposób jego życie będzie się manifestować i objawiać. Więc macie tu szansę naprawdę wystrzelić. O co chodzi z magiem? Zapanować nad jakimiś lękami.
Wziąć odpowiedzialność, nie ulegać tym lękom i wtedy jest szansa na odmianę losu, kochani. Na to, że wy gdzieś zabłyśniecie. Niektóre strzelce mogą zdobyć jakąś sławę, popularność, moi mili. No, jak postawicie na siebie. Jak tutaj wejdziecie w rolę tego cesarza, który wie, o co mu chodzi. On kuma, on wie. On wie, po co on idzie. On stawia na swoje cele. To jest karta, mówię, szefa, ojca, ale to jest człowiek, który bardzo często ma właśnie to swoje przedsiębiorstwo, firmę. No i to właśnie daje tutaj otwarcie, jakiś zwrot akcji, jakiejś synchroniczności, jakąś pomoc z góry, jakąś odmianę losu. Koło fortuny zatacza swój bieg na waszą korzyść, bo wy wchodzicie wtedy w tą energię króla buław, który kreuje właśnie, który wie, czego chce. Król buław właśnie jest osobą publiczną bardzo często, dlatego wspomniałam, że możecie tutaj zdobyć jakąś sławę, że możecie tutaj się gdzieś pokazywać, że może założycie jakiś swój kanał na YouTubie albo na innych mediach społecznościowych i zaczniecie działać na szerszą skalę, dlatego pokazał nam się tam też świat wcześniej, tak, że wy jakby łapiecie zasięg i tutaj już wiecie, o co wam chodzi, odcinacie się od tego, co wam nie służy, zaczynacie dostrzegać swoje, że tak powiem, swoją wartość w tym wszystkim. No i tu się zaczyna dziać na grubo. Niektóre strzelczyki mogą mieć jakieś w ogóle w ezoteryce, jakichś takich, no. Ja bym też powiedziała, nie wiem czemu tak mi tu przyszło przy arcykapłance, byłoby to bardziej, wydaje mi się, wy musicie wyjść z cienia. Jest szansa na to, że wy w przyszłym roku odkryjecie swoją tą siłę sprawczą. Że wy zrozumiecie, jak mocno możecie wpływać na swoje życie właśnie. I zrozumiecie, że lęki i cienie, które macie, do tej pory tak mocno was blokowały. Te lęki i cienie to jest to, czego się tak mocno też trzymacie. Albo przez to nie chcecie puścić tego, czego się tutaj trzymacie. Zwracajcie uwagę na intuicję. Będziecie w przyszłym roku bardziej intuicyjne, będą sny. Zwracajcie uwagę na sny, na swoją podświadomość. Może praca z podświadomością też jest tutaj istotna, tak? No. A dlaczego szósteczka mieczy? Bo szóstka mieczy nam mówi właśnie o tych przeprowadzkach, nawet za wielką wodę, za granicę.
Ona nam tutaj mówi o tym, że te złe czasy się kończą i lecimy tam gdzieś, gdzie jest nam lepiej, tak? Gdzie jest fajnie, gdzie jest miło, gdzie możemy się realizować, że zostawiamy właśnie w końcu tą czwórkę pentakli i no i co? I zawijamy kiece i lecimy. Zobaczmy szóstkę mieczy. As kielichów. No to może być właśnie, a jeszcze dopowiedzmy. No może się trafić jakaś relacja, kochani, która was otworzy i wyciągnie was z jakichś ograniczeń. Że stwierdzicie, że po tego asa kielichów to warto się przepłynąć, przejechać. Że warto tutaj zainwestować, że to będzie coś, co mnie otworzy na nowe doświadczenia, na nowe uczucia, na nowe emocje. To może być w tą stronę, ale może być też w tą, że wy popłyniecie w stronę tego kielicha, a tutaj macie spełnienie emocjonalne, tutaj macie spełnienie swoich marzeń, życzeń, tego, o czym dawno myśleliście, tego, czego dawno pragnęliście. Tylko baliście się właśnie wyjść z tej ósemki mieczy, z tych ograniczeń, które sami sobie tworzycie. To jest właśnie to, czegoś się mocno trzymacie. Może nie wierzycie w siebie, może uważacie, że nie podołacie, że nie dacie rady. A dacie, tylko trzeba zrobić kroczek do przodu i w przyszłym roku taka okazja się natrafi. I szansa na to, żeby ruszyć po ten kielich. Kwestia, czy się przełamiecie, bo tutaj może być jakaś kwestia właśnie zawodowa. Nie. O. I żebyście tylko dostrzegli tą szansę. Nie wiem, czy tu też nie będzie strasznie dużo kart osobowych. Paź pentakli. No mi się tak kojarzy, jakby jakieś dziecko, a raczej już młody człowiek wyjeżdżał na studia, spełniać swoje marzenia i tutaj ktoś musi to puścić. Też tak może być. No tu z tym księżycem mamy tą arcykapłankę. Wypaplałam, kurczę, wypaplałam tą arcykapłankę.
Może nie trzeba tu od razu mówić o tych wszystkich swoich planach w przyszłym roku. Raczej zachować to dla siebie w tajemnicy. Na pewno zwracać uwagę na tą intuicję. Tu mamy i cesarzową, która może mówić o matce. Arcykapłanka też. To jest kobieta mądra, posiadająca doświadczenie, ale też niesamowitą intuicję i wiedzę. Mamy arcykapłankę, mamy królową mieczy, mamy króla buław znowu. No. Macie ogromne szanse w przyszłym roku, tylko musicie wyjść z tych ograniczeń. I jeżeli dacie radę zainicjować tę zmianę, to będzie rycerz pentakli. A dlaczego rycerz pentakli? A cóż nam on tutaj powie ciekawego? Dlaczego? No bo nowy początek, nowy początek, w który się zainwestujecie, nowy początek, nad którym będziecie sobie pieczołowicie, kroczek po kroczku pracować, rozwijać, tak? Tu będzie szansa na to, żeby to naprawdę urosło w coś fajnego. Ale to jest, mówię, to jest dla Was nowy początek. W przyszłym roku macie szansę na nowy, świeży start. W nowym miejscu, w nowych relacjach, w nowej pracy. Tu wszystko jakby zależy od Was, tak? Czy Wy zaufacie sobie na tyle? Czy te lęki, te przywiązania, ta strefa komfortu Was tutaj będzie trzymać w garści. A macie siłę. Macie, kochani, siłę większą niż Wam się wydaje. Macie siłę na to, żeby ten nowy początek zainicjować, żeby sobie z tym poradzić. Trzeba zadbać o asertywność, bo wielu osobom może się nie podobać to, że podjęliście takie decyzje. Podejmiecie takie decyzje. Będziecie musieli jakby obronić się w tej sytuacji i nie poddać się, nawet jeżeli ktoś będzie wam tutaj zarzucał, że coś tam, coś tam, tak? Nie, to są moje marzenia, taka jest moja wizja i ja idę po to. Czy się komuś to podoba, czy nie, bo ja muszę zadbać o siebie. I dzięki temu osiągniecie ten sukces. Będziecie widoczni. Będzie wam się chciało, wy będziecie chcieli podejmować to ryzyko. Wyjdziecie z jakichś konfliktów wewnętrznych, tak? Zapanujecie też nad emocjami, albo pojawi się jakaś relacja. No i tu się dużo, dużo, dużo odmieni. Na lepsze, mam wrażenie. Przestaniecie uciekać też, kombinować, jak tu zrobić, żeby nie podjąć jakichś ważnych decyzji.
Po prostu urodzi się w Was taka odpowiedzialność, sprawczość, że ja mogę, że ja chcę, że ja wiem, dokąd ja idę, że ja wiem, po co ja idę. To będzie tego typu energia, ale musicie puścić to, co stare, musicie zostawić jakąś przeszłość, już się tego nie trzymać, nie czekać i nie mieć nadziei, że coś, bo może niektórzy z Was czekają, aż coś tu jeszcze zaiskrzy, coś tu jeszcze się poprawi. Czy to na polu relacyjnym, czy na polu finansowo-zawodowym. Może być taka nadzieja, że jeszcze poczekam, bo a może mu się odmieni, czy jej, a może szef zmieni zdanie i da mi podwyżkę i awans, a może ja się tu jeszcze jakoś ułożę, a może to, a może tamto, a może wam to i takie a może, a może, a może przeleci wam życie przed nosem i uciekną fajne okazje, więc może lepiej nie ryzykować, tylko jeżeli czujecie mocno w sobie, intuicja wam mówi idź, rób, działaj, to idźcie, róbcie, działajcie, zostawcie w cholerę tą przeszłość, bo nie zrobicie miejsca, nie dacie sobie szansy na to, co nowe, nie dacie sobie szansy na rozkwit, na rozwój. A w życiu mamy właśnie rozkwitać, cieszyć się i się rozwijać, a nie siedzieć wiecznie w przeszłości, bo z przeszłości nie urodzi wam się jakaś większa przyszłość. Możecie jedynie z przeszłości czerpać doświadczenie, wiedzę, to co już przeżyliście, czego macie nie robić, gdzie macie nie włazić po raz drugi, trzeci czy czwarty i czego unikać, tak, żeby sobie poradzić z trudnościami i wyzwaniami, jakie na was czekają. I to jest tyle, co z przeszłości możemy brać, a nie siedzieć tam wiecznie i nie czekać na jakieś, mówię, esy, floresy. Tutaj nic, to nic wam nie da. Tu karty mówią, ale oczywiście bierzcie tak, jak czujecie. Jeżeli chcecie zostać w przeszłości, zostańcie. Jeżeli czujecie, że trzeba zostawić przeszłość, zostawcie i idźcie po swoje. I po prostu rozkwitajcie. Niech te wasze skrzydełka się rozłożą w końcu i lećcie tam, gdzie jest wasze miejsce, gdzie będziecie czuć się dobrze. No. I tyle, moi mili. I tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję. Tak jak mówię, jeżeli potrzebujecie właśnie jakiegoś rozkładziku, jakiegoś czytania na ten nowy rok, jak się ukierunkować, może niektórzy z Was potrzebują tutaj jeszcze coś dodatkowo usłyszeć. Zapraszam do kontaktu. Mówiłam, że mail w opisie filmu, mówiłam. Także ja Wam serdecznie dziękuję. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawicie po sobie jakiś ślad, powiecie, jak to z Wami rezonuje. No i tyle. I buziaczki. Buziaczki, przytulam Was mocno i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pa.